A więc jak już jestem w Lidlu, to zerknij, zerknijmy, jakie są ceny podstawowych produktów alkoholowych. Rzecz jasna. Piwko zero trzy. zero trzy to jest. Ja już sobie takie wziąłem, tak? Yy, no, normalne piwko pięcioprocentowe. pięć siedemdziesiąt. Tutaj mamy sześć półlitrowych za sześć pięćdziesiąt. Małe puszeczki po sześćdziesiąt pięć centów. No ceny są dużo lepsze niż w tych mniejszych sklepikach, bo tam piwa są dość drogie. Prosecco. O, Prosecco sześć euro niecałe. Tutaj mamy różnego rodzaju winka po cztery pięćdziesiąt. Nawet po euro osiemdziesiąt. Także nie jest źle. Przeleczę po tych winkach tak szybko. Po trzy euro. Tutaj zadyszkę. Dobra, poszukajmy jakichś mocniejszych alkoholi. Bo na razie widzę same piwa i wina. No i jeszcze wino w kartonie. Można już kupić za euro pięćdziesiąt. No i przechodzimy już do mocniejszych alkoholi. Rum osiem i pół euro. Przy okazji Aperol dziewięć. No to w sumie ceny podobne jak w Polsce. O, mamy Absoluta polskiego. Eee, gdzie jest jego cena? Absolut piętnaście, piętnaście euro za czternaście i pół dokładnie, za zero siedem, za zero siedem. Rum widzę, że jest popularny. O, ciekawe, czy to nie jest coś lokalnego. Coś a la Jägermeister, tak mi się na pierwszy rzut oka. I nawet stoi obok Jägermeistera, który jest tutaj za osiemnaście. To jest może jakaś lokalna wersja. I ona jest za dziewięć pięćdziesiąt. No tańsze, tańsze whiskacze, bo nawet droższych tu nie widzę, można kupić już szkocką za niecałe dziesięć euro za zero siedem. Aha, mamy To kojarzę, to w Niemczech kosztuje jakieś siedem euro, w Polsce tego nie widziałem. Tutaj mamy za dwanaście. No nie ma za dużego wyboru mocniejszych trunków. Żeby nie było, że skupiam się na samych alkoholach, to jeżeli to jest masło, to jest ono tanie. Proteinowe jogurty po dwa euro. To akurat będzie trochę drożej niż w Polsce. Te w sumie cena jak w Polsce. Euro czterdzieści. Przechodzimy do salami. Euro czterdzieści, euro za opakowania. sto dwadzieścia pięć gram. Mamy sporo salami. Parówki dość tanie. Chociaż nie wiemy, jaka jest ich jakość. Tutaj takie lepsze. O, brezolla za trzy euro. No, widziałem, że te ceny w małych sklepach są dość drogie, ale widzę, że w Lidlu nie ma tragedii. Przechodzimy do pieczywa. Ceny jak widać. Bułki dwadzieścia pięć centów, trzydzieści centów, kajzerki. Trochę drożej niż jak w Polsce. Ale to mnie zaciekawiło. Za dwa piętnaście coś takiego z jakąś parówką. A tutaj to wygląda, jakby było ze szpinakiem. Tam akurat nie ma ceny, ale zerknijmy. dwa piętnaście. A spróbuję. Tutaj mamy ceny jabłek za kilogram. Pomarańcze. Te są akurat dość małe. W sumie awokado wychodzi dość tanio za... Jeżeli to, a nie, no to jest... Yy... Nie rozumiem, to jest cena za... Dobra, nie będę wymyślał.
Grejpfruty w promocji euro pięćdziesiąt. Cytryny dwa osiemdziesiąt. Ale to są wszystko wody niegazowane. Z tego co widzę po butelkach. Butelka trzydzieści dziewięć centów, pięćdziesiąt centów. Za dwa pięćdziesiąt jest. O! Jest za dwa pięćdziesiąt sześć sześciopak. Ale to też jest niegazowane. Ciężko tu znaleźć wodę gazowaną. Pewnie jeszcze interesująco będzie cena ziemniaków. Półtorej kilo, cztery euro, trzy pięćdziesiąt lub kilogram za dwa. Tu mamy ceny mięs. czterysta gram świnki zmielonej pięć euro. Burgerki, steki po pięć euro. Wychodzi dwadzieścia pięć euro za kilogram. Widziałem, że tanie są pałki z kurczaka, ale już nie będę was tym wszystkim zanudzał. Rybki, ośmiornica.